Jak praca wpływa na nasz organizm? I tutaj mam na myśli tak naprawdę najbardziej tą siedzącą pracę.
Mhm. No właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, że z racji tego, że zajmujemy się pacjentami ortopedycznym, ortopedycznymi, to to jest szeroka grupa osób, która przychodzi do nas, czyli z tak zwanymi bólami przewlekłymi, można powiedzieć, tak? Najczęściej są to bóle odcinka szyjnego, odcinka piersiowego, odcinka lędźwiowego, tak? Są to cieśni nadgarstka. To wszystko jest jakby powiązane z trybem naszego życia. Człowiek jest stworzony do ruchu, a aktualnie czasy, technika spowodowała to, że my siedzimy za biurkami, przy komputerach i tak naprawdę wracamy z tej pracy po ośmiu godzinach i też siadamy w domu przed telewizorem, przed komputerem, przed smartfonem, tak? To wszystko doprowadza do tego, że tak dużo już jest cieśni nadgarstka, choćby, tak?
Mhm.
Choćby to jest przykład, cieśń nadgarstka.
Czy to jest związane z siedzącym trybem życia?
Tak, dokładnie.
Tak?
Z siedzącym, może nie tyle z siedzącym trybem, ale z ustawieniem nadgarstka podczas pracy komputera, tak?
Mhm.
Przy komputerze. Tak samo pracy na smartfonie, przy ustawieniu dłoni. Więc czy pochylenie odcinka szyjnego przy pracy. Osoby, które mają pracę związaną z ustawieniem odcinka szyjnego w pochyleniu, czyli są to osoby, które pracują przy komputerze, są to kosmetyczki, są to właśnie księgowe, są to osoby, które pracują w biurach, stomatolodzy.
Mhm.
To są grupy jakby mocno narażone na problemy z odcinkiem szyjnym i w ogóle kręgosłupa, tak?
Mhm.
Osoby pro-, problemy mają z barkami przez takie ustawienie. Jakby ten, tak, tak.
Jednostajnie, tak? Mhm.
Jakby ten tryb życia bardzo warunkuje nasze zdrowie, tak? Jeżeli nie mamy zachowanego tego balansu, jeżeli po pracy, przede wszystkim ta ergonomia w pracy nie jest zachowana, czyli komputer jest na wprost, na odpowiedniej pozycji, na odpowiednim poziomie, poziomie, jeżeli myszka nie jest dobrze dobrana, to to wszystko ma ogromny wpływ na nasz organizm, a jeszcze do tego przychodzimy i niestety jest tryb siedzący w domu.
Mhm. Mhm. Wspomniała Pani też, że, że to jest od trzymania e, cały czas jednej pozycji, tak? Że to, e, to obciąża nasz e, układ ruchu, tak?
Układ ruchu. Tak.
E, czy w takim razie no, zaleceniem byłoby poruszanie się częstsze w pracy? E, czy takie coś może, czy chociaż nawet drobne ruchy jest w stanie ustrzec nas przed przewlekłymi bólami?
Tak. Oczywiście. Przede wszystkim w miarę możliwości, żeby robić sobie przerwy w tej pracy, żeby zmieniać pozycję swojego ciała, żeby wykonać trochę tych ćwiczeń na ten odcinek szyjny. To są bardzo Proste ćwiczenia, dostępne jakby u nas przy wizycie, my mówimy pacjentom, co należy robić w pracy, żeby pomagać sobie, żeby działać profilaktycznie. To jest pierwsza rzecz, ergonomia pracy, żeby robić przerwy, zrobić kilka oddechu, oddechów, zrobić kilka ćwiczeń w czasie pracy. I absolutną podstawą jest sport poza pracą, tak, żeby była ta aktywność fizyczna minimum dwa razy w tygodniu. czterdzieści pięć minut absolutnie wystarczy, ale czy to jest Nordic Walking, czy to jest basen, czy różne, no obojętnie, tak, czy gry zespołowe jakby często preferowane przez mężczyzn, tak, że chodzą sobie po pracy w piłkę. Ale to ma być rekreacja, rekreacyjny sport, tak. Sport rekreacyjny jest bardzo zdrowy dla naszego organizmu. Więc tu jest mocno, mocno stawiany nacisk na to, że jeżeli już siedzimy, jest ta pozycja cały czas siedząca, żeby ten organizm nasz, nasz mógł odreagować.